Witajcie w cyklu spotkań pod tytułem Rozmowy w Coupe. Jest to mój pomysł na rozmowy z, nie z celebrytami, nie z aktorami, nie z osobami znanymi, a z osobami, którymi może się utożsamić wiele, naprawdę bardzo wiele mężczyzn. Wydaje mi się, że będą tylko tutaj na tym fotelu obok mnie mężczyźni, którzy utożsamiają się z problematyką w kraju, jakim jest alienacja rodzicielska, problemy sądowe, dyskryminacja ojców jako rodziców i całej tej otoczki, o której mówię w Fundacji Prawa Ojca, której jestem założycielem. Jestem w drodze do Piotra, który mieszka w okolicy Torunia. Jest ojcem, który również ma w pewnym bądź znacznym stopniu utrudnienia w kontaktach z dzieckiem. I co? Piotr do tego był niedawno na wyprawie na Śnieżkę, która była z grupą osób pod tytułem Szczyty Alienacji Rodzicielskiej, więc mam nadzieję, będzie mógł opowiedzieć w jakimś ciekawy sposób tą sytuację, te wydarzenie dosyć nowatorskie, tak, w Polsce i niespotykane, więc jak najbardziej chciałbym ja sam osobiście usłyszeć tą relację. Mam nadzieję, wy też w jakimś stopniu będziecie tym zaciekawieni. No i opowiedzieć trochę o sobie, na tyle, na ile chce, na tyle, na ile jest w stanie, co on przeżywa, jak u niego to wygląda i zobaczymy, jak to się wszystko zakończy, jak będzie można to podsumować. Także jadę do niego, za chwilę usiądzie Piotr obok mnie, mam nadzieję, stworzymy coś ciekawego i nie będzie to pierwszy odcinek. Znaczy na pewno nie będzie to pierwszy odcinek, a jak się od tego odniesią ludzie, jak będzie, jaki będzie odgłos, no to się okaże. Także do za chwilę. Witajcie, tak jak mówiłem, jest ze mną Piotrek. Po, po, pogadamy dzisiaj o sytuacji alienacji rodzicielskiej, ale nie tylko. Przede wszystkim właśnie chciałbym przedstawić Wam go jako walecznego ojca z Torunia, pod Torunia, który no, jest bardzo świadomy, który wie, co robić już od lat, co nie znaczy, że wygrał wszystko, bo tak się nie dzieje. Także przede wszystkim najpierw bym chciał się zapytać, jak wygląda sytuacja w, na Śnieżce, bo była niedawno pod koniec. Zresztą opowiedz, jak to wyglądało, bo jesteś na bieżąco.
Witam wszystkich, cześć Krzysiu. No więc tak, to było całkiem na spontana, bo wydarzenie było wcześniej zorganizowane na Facebooku, tak, ale zastanawiałem się, czy dam radę pojechać, czy nie dam rady pojechać, no ale to było wydarzenie trzydziestego pierwszego stycznia, prawda? Ja podjąłem decyzję, w to była niedziela, ja podjąłem decyzję w poniedziałek o wyjeździe. Skontaktowałem się z, z chłopakami z grupy, na których mamy ciągły kontakt, rozmawiamy z sobą o naszych problemach, wspieramy się wzajemnie.
No, nawet tu z Krzysiem e, się też kontaktowałem w tej sprawie, czy może byśmy razem pojechali, aby zminimalizować koszty. Wiadomo, pieniądze idą na adwokatów i inne sprawy sądowe, wnioski, nie wnioski, a więc trzeba każdy grosz liczyć, prawda? Każdy o tym wie, kto walczy w sądzie o dzieci i, i, i ich dobro, prawda? No i co? No i zebraliśmy się w trzy osoby, ja, Olek i Jarek, Jarek Sawczenko z Stargardu Gdańskiego, tak. No, tak, kawał drogi miał do przejechania praktycznie całą Polskę, prawda?
Kawał drogi. No zgadza się właśnie.
No i umówiliśmy się na sobotę, też było zakupy na spontana, tak, bo ja praktycznie nic nie miałem, musiałem wszystko sobie kupić, e, oczywiście w dobie pandemii wszystko było zamknięte, a więc przez internet musiałem wszystko zamawiać.
Ciuchy, wszystko, kurtkę, buty, no.
Tak, cze- część doszła, część nie doszła, nie, pożyczono od znajomych, tak, i, i, i tyle.
Ciężko, ciężko.
No, no i nadeszła ta godzina zero i tu się zaczęło właśnie, bo mm, rokowania były słabe, bo akurat dzień wcześniej, czyli trzydziestego stycznia, było bardzo zimno, warunki pogodowe na Śnieżce były fatalne, goprowcy ściągali wtedy e, ludzi z, ze Śnieżki, tak, no a my co, my,
Zimno. Zimno. Panczeny, buty i jazda.
tak, pomimo tego jedziemy, tak, cel szczytny, tak, a więc trzeba było e, no jechać, prawda, dwudziesta trzecia wyjazd z Torunia, no Jarek Sawczenko oczywiście wcześniej wyjechał z Stargardu.
No nie, no bardzo, bardzo. <laughs> Nie kładź się w ogóle spać.
Tak, tak, a tym bardziej, że jeszcze zarówno Jarek, jak i ja normalnie w, w sobotę byliśmy jeszcze w pracy, tak, a więc no na ósmą do pracy, no i tak, dwudziesta trzecia wyjazd, czwarta trzydzieści byliśmy na miejscu, ósma, o ósmej zbiórka, no i ósma trzydzieści wychodziliśmy na Śnieżkę, tak.
Wyprawa. Szok.
Była tam też e, telewizja T V P trzy Wrocław, tak, był, tak, reportaż był zrobiony, można sobie podejrzeć, Krzysiu jak będzie chciał, no to będzie mógł udostępnić link pod, pod postem, prawda, gdzie można zobaczyć krótki reportaż z tego wydarzenia.
No właśnie, wrocławska. Tak, tak, tak.
No i co? No, całe szczęście pogoda, Krzysiu, tak, całe szczęście Krzysiu, pogoda nam e, dota, e, tak, tak, pogoda, pogoda nam dopisała, było ekstra, o ósmej trzydzieści wchodziliśmy, o jedenastej trzydzieści trzy godziny, tak, było, no ciężko było, wiesz, jeszcze, wiesz, trochę pandemia dała sobie we znaki, parę kilo, tak, pa, tak, do, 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 parę kilo e, się przybrało, więc trochę ciężko było.
Dotarliście. No zdjęcia piękne, zdjęcia piękne, słoneczne. To ile za wam zeszło? Tak wejście? Nogi bolały? Ciężko. Śnieg, wszystko. To dobrobyt.
No, ale co, było nas trzydzieści pięć osób, Krzysiu. E,
Jaka, jacy byli ci ludzie? Różnorodność?
no właśnie, i teraz tak, to był szczytny cel, bo wchodziliśmy tam, żeby promować e, druk sześćdziesiąt trzy, tak, druk senacki, który my, walczący rodzice, rodzice o dobro naszych dzieci, tak, chcemy, aby ten druk znów powrócił do Senatu, do, na obrady, tak, i żeby wszedł w życie dla dobra naszych dzieci, mo, jak się nie uda dla naszych dzieci, to dla przyszłych dzieci.
Społeczna?
w przyszłości, prawda, ale żeby zmienić prawo rodzinne, które naprawdę kuleje, pomimo co z tego, że są postanowienia sądu o kontaktach i mamy te kontakty przeznaczone, ale są one nierealizowane, tak? I teraz tak, Krzysiu pyta się o przekrój społeczny ludzi, co za ludzie było. Było nas tam trzydzieści os- trzydzieści pięć osób z całej Polski, Szczecin, Stargard, południe Polski, tak, no grubo.
No ze Szczecina to już w ogóle.
Ze Szczecina była Jola Strutyńska, którą pozdrawiam, cześć Jola.
Pozdrawiamy.
E, babcia alienowana, babcia alienowana, t- tak.
O proszę. Też mam babcię z Bydgoszczy, która jest w temacie.
I słuchaj, Jadwigę?
Tak.
No, Jadwiga też bardzo fajna kobieta, też mam z nią kontakt. Dobra, wracając do Joli. Jola, no kurczę, no nie widzi swojego wnuczka, była tu dla swojego wnuka Kubusia oraz w imieniu swojego syna, który też nie mógł się zjawić, bo po prostu względy zdrowotne, no i Jola postanowiła tam się wybrać.
Bo też, że ci tylko przerwę, bo to, że było te trzydzieści pięć osób, którzy cierpią, to nie znaczy, że tylko one cierpią, tak? Bo to są też właśnie babcie, dziadkowie, e, kuzynostwo, które cierpi, które tak naprawdę nie jest w ogóle podejmowane w sprawach sądowych, bo przeważnie ojciec walczy o te prawa, tak? Ale to, że ojciec walczy o te prawa, bo nie ma kontaktu z dzieckiem, to nie znaczy, że jego rodzina też nie cierpi, tak? To są naprawdę grube grupy ludzi, którzy są powiązani z tak naprawdę jednoosobową, y, monopolistyczną podejściem do sądu, tak?
Krzysiu, masz rację, a przede wszystkim cierpią nasze dzieci, prawda, bo zostaje im odbierany jeden z rodziców, prawo do miłości drugiego rodzica, prawo do e, miłości do pozostałych dziadków drugiej strony, tak, do najbliższej rodziny, tak, no.
No to przede wszystkim.
Życie pokazuje nam, jak życie jest kruche, tak, pewnego dnia chodzimy, żyjemy, tak, na drugi dzień może nas już nie być i wtedy jeden z tych rodziców, e, którzy wychowują dziecko na co dzień, tak, nie daj Boże, niech coś się złego wydarzy i co wtedy to dziecko?
Dom dziecka. Nie, dla, nie do ojca, a dom dziecka, bo są takie sytuacje w kraju.
Dokładnie. Dokładnie tak. Dokładnie tak. I teraz e, e, trochę będę abstrahował od tematów. Siedzę w temacie alienacji rodzicielskiej cztery lata i teraz tak, dochodzę do wniosku, że jeśli bym miał jakąś partnerkę, tak, z którą o, ten mógłbym być, to szybciej bym chyba zaadoptował dziecko nie swoje, niż wywalczył kontakty ze swoim dzieckiem.
Też tak mi się wydaje, że te rzeczy są bardziej zorganizowane w kraju niż y, uświadomienie społeczne i sądów, że się walczy o swoje dziecko, a szybciej będzie, tak jak mówisz, właśnie zaadoptować kogoś, bądź przysposobić kogoś dziecko.
Tak. Dokładnie.
To jest dziwne.
Dokładnie. Dobra, i wracając do tematu tej Śnieżki, no, no to o jedenastej trzydzieści byliśmy na górze. No i tak z półtorej godziny byliśmy na tej Śnieżce, rozmawialiśmy, wymienialiśmy się swoimi doświadczeniami. No i mówię, był czas na to, żeby się trochę poznać. Przekrój ludzi jest ogromny. Od zwykłego szarego pracownika przez prawników, lekarzy i w ogóle. Jeśli tak samo chodzi o warunki finansowe, są biedni, bogaci e, ludzie, których dotyczy problem alienacji rodzicielskiej, prawda?
To nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia status społeczny, e,
I jak wspomniałeś, adwokat, który ma problemy, czyli osoba, która siedzi w, w, w sądzie na co dzień, która zna prawo, mimo, mimo tego jest tą osobą, która cierpi, tak? Jego dziecko bądź dzieci. To już w ogóle dla mnie to jest niepojęte. Jak, jak sąd jest i jak prawo jest stworzone, że osoba, która na co dzień się zna na tym, nie jest w stanie wywalczyć dla siebie godnych warunków.
Dokładnie tak, ale mówię, no to mm, w tym wszystkim wiadomo, chodzi też o, o nas, ale głównie o nasze dzieci, także odbiera im się prawo do miłości drugiego rodzica, do e, bliskich tej, e, naszych dzieci, tak, bo mówię, są nie tylko jedna strona, ale i druga strona rodziny, tak, i każdy tęskni za tymi dzieci, za tymi dziećmi i takie dziecko, im więcej miłości, tym lepiej dla tego wychowania tego dziecka, prawda? No i mówię, wracając jeszcze do tematu tej Śnieżki, przez półtorej godziny był czas na wymianę doświadczeń i to, co ludzie przechodzą, tak,
Niepojęte.
niepojęte. Była jedna koleżanka, zapomniałem teraz jak ma na imię, no, wyleciało mi z głowy, tysiąc sto trzydzieści siedem dni, jak dobrze pamiętam, nie widziała swojej córki.
Książki można pisać.
No to, to jest nie do pomyślenia, że w Polsce coś takiego się dzieje, tak? I jeszcze tak, zanim dotknął mnie pro, problem alienacji rodzicielskiej, tak, ktoś by mi powiedział, że coś takiego istnieje w Polsce, nie uwierzyłbym, tak, nie uwierzyłbym, że to się dzieje.
Problem niemożliwe. W filmach tylko.
Dokładnie tak, że to e, seriale paradokumentalne, tak, i jednak to się dzieje w Polsce, tak, że prawa e, dziecka w Polsce są łamane i nie są należycie zabezpieczone. I teraz wiem, że może paru osobom się narażę, mówiąc to, co teraz mówię, ale w Polsce prawa zwierząt są bardziej respektowane, dba, bardziej się dba o zwierzęta niż o prawa dziecka.
Tak.
Niż o prawa dziecka. Ja wiem, że ja, ja nie mówię, że to jest złe, tak? Tylko że tutaj powinno być też prawo człowieka bardziej chronione, prawo dziecka. Pamiętajmy, że prawo rodzinne to jest stary z, e, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty tam któryś rok, tak? E, dokładnie, praktycznie.
Bez zmian. Bez aktualizacji.
Kosmetyka jakaś tam jedynie, tak? I mówię, druk senacki pozwoliłby na to, że byłoby możliwe egzekwowanie tych postanowień sądu, które mówią o kontaktach, tak? I miejmy nadzieję, że uda się to wprowadzić, może nie, te, nie w tym roku, może w przyszłym roku, ale trzeba po prostu walczyć i mówię, robimy tutaj wszystko, Krzysiu, wszyscy, tak, e, tak, grupa Druk Senacki sześćdziesiąt trzy też próbuje walczyć i co jest najciekawsze, bo mm, są różne grupy e, e, ojców, tak, tak jak Krzysiu, Prawo Ojca, tak, są jeszcze inne, dzielni, e, inne organizacje pozarządowe, tak, ale e, łącz, jest jeden cel, dobro naszych dzieci, tak, i właśnie Druk Senacki sześćdziesiąt trzy, dokładnie tak, dokładnie tak, wszystkie te organizacje popierają ten druk, tak, i, i myślę dokładnie tak, i mówię tutaj Krzysiu działa na terenie Torunia i nie tylko, tak, a więc Też jest tego samego zdania, że to jest dobry cel i trzeba jednoczyć się w siłę i propagować ten druk sześćdziesiąt trzy, zwiększyć świadomość ludzi, o co chodzi w tym wszystkim.
Próbujemy, próbujemy coś zmienić. Łączy to wszystko jakby w sobie. Jasne, to jest dobra sprawa. Tak. Fajne jest to, że na przykład ja w swojej fundacji robię zupełnie co innego niż inne organizacje. Druk sześćdziesiąt trzy i e, portale jakby z tym związane, na przykład Spotykajcie się w Śnieżce. Teraz będzie akcja spotykania się na trzech molach e, na naszym polskim morzu. Już wiem, że coś ma nastąpić w innej części gór w Polsce. Także to jest fajne i każdy robi co innego, każdy ma inny pomysł na to. Ale tak jak mówisz, cel jest jeden, dobro naszych dzieci, sprawiedliwość i wywalczenie sobie tak naprawdę. Nikt, żaden ojciec nie chce zabrać dziecka matce, tak? Bo nie o to chodzi.
Oczywiście.
Chodzi nam tylko o to, żebyśmy byli traktowani równo, żebyśmy mieli możliwość uczestniczenia w wychowaniu dziecka, czy to dziecko ma rok, dwa, czy trzynaście, tak? Bo historii naprawdę jest bardzo dużo i słyszymy prawie codziennie o kolejnych. E, więc wydaje mi się, że ten druk jest właśnie fajny pod tym względem, że powiela, powtarza jakby problem, ale jednocześnie scala, bo toczy się wtedy batalia już w Senacie, czyli w najwyższym pułapie prawnym, do jakiego możemy wnioskować, tak? I jedynie wtedy prawo się zmieni, ale to jest daleka droga, żeby się prawo zmieniło, a codziennie każdy z nas powinien walczyć, powinien starać się i uświadamiać się w kolejnych rzeczach, żeby spróbować być lepszym ojcem, być lepszym rodzicem i żeby na ławie sądowej uświadomić i wszystkim, którym jeszcze trzeba to uświadamiać, że my tylko chcemy dobra naszych dzieci.
Tak, i uczestniczyć w ich życiu codziennym, prawda, żeby to dziecko miało komfort psychiczny, że jest mama, jest tata, że może liczyć na mamę i na tatę, tak, a nie jest tylko jeden rodzic, prawda. No, ostatnio córka mi mm, powiedziała, że chciała, chciałaby, abym z nimi zamieszkał, tak, no, mówię, cztery lata e, walczę z alienacją rodzicielską, tak, a pomimo tego, no, córka już ma pięć i pół roku, rośnie, podejrzewam, że zadaje niewygodne pytania e, do mamy, tak, dla mamy.
Zgadza się.
No i ja mówię, ja z córki nigdy nie zrezygnuję, to jest moja córka i mówię, kiedyś moje starania, e, moje starania zaowocują. Jeśli nie, jeśli teraz nie, bądź w małym stopniu, tak jestem tego pewien, że przyjdzie ten czas, że w dużym stopniu to zaowocuje. To co, Krzysiu, wybieramy się do, do Gdańska, zdobywamy trzy mola, tak?
No by można było spróbować, jak nam wszystko się uda, jak najbardziej.
No, kole, kolejna cegiełka, ciekawe jaka będzie pogoda, kolejna cegiełka, która buduje drogę do tego Senatu, tak, z tym drukiem sześćdziesiąt trzy. Miejmy nadzieję, że po pogodach, no ale co nam, po...
Pogoda nieważna, ważne, żeby tam się było, żeby, żeby kolejny etap, raz na jakiś czas coś się działo, było nagłaśniane, pokazywać nasz problem, bo problem jest ogromny.
Dokładnie.
Yy, Żyjąc w domu, żyjąc w bloku, myślimy, że nas to nie tyczy, a tak naprawdę sąsiedzi mogą mieć ten problem. Ktoś z rodziny dalszej może się nie chce chwalić, a mało tego, z każdym rokiem tego przybywa, więc my możemy dopiero napotkać ten problem i wtedy w naszym przypadku, gdzie alienacja, gdzie problemy trwają lata, dzięki takim doświadczeniom ojcom, dzięki takiej wiedzy, która jest zdobywana niestety na naszym przykładzie, następny ojciec bądź następna matka, która doświadczy tego w miesiąc, w dwa, w trzy, może dostać taką ilość informacji, taką wiedzę i taką pomoc, że nie będzie to trwać latami, a może trwać to znacznie mniej, tak?
Oczywiście. Krzysiu, dobrze masz, dobrze mówisz, masz rację w tym przypadku, że trzeba rozmawiać, wymieniać ze sobą doświadczenia, tak, bo to, co mówią prawnicy, tak, owszem, owszem, ale pewne rzeczy można było, przepraszam, by uprościć, tak, bo składając jakieś tam wnioski, można e, zawrzeć w jednym wniosku dwie sprawy, tak, i to by naprawdę przecież i właśnie trzeba ze sobą rozmawiać, tak, bo to są właśnie te organizacje pozarządowe, tak jak tu Krzysia, Prawa Ojca i pozostałe inne, po to, żeby właśnie dopytać się, rozmawiać i wtedy ktoś podpowie, tak?
Oczywiście. Także yy, reasumując i podsumowując, dziękuję za spotkanie. Jest to pierwsze takie e, wydarzenie, mam nadzieję nie ostatnie.
Krzysiu, ale zrobimy relację chyba, jak będziemy jechać do Sopotu, co?
Mam tak... No to będzie gruba relacja.
<laughs> No właśnie.
Także oglądajcie, jeżeli dotrwaliście do szesnastej minuty około rozmowy, to jestem bardzo wam wdzięczny. Dowiecie się na pewno dużo więcej, dzwoniąc do mnie, rozmawiając ze mną, bądź z każdą osobą, tak samo, która jest w takiej sytuacji, bo ja nie zjadłem wszystkich rozumów i wiem, że są osoby, które znają więcej rzeczy ode mnie, znają inne rzeczy przede wszystkim ode mnie, więc nie bójcie się rozmawiać, nie bójcie się pokonywać kolejnych barier, czyli opowiadania o swoich problemach, o swoich strachach, bo my faceci zawsze jesteśmy dumni, poniekąd trochę egoistyczni, a no w tej kwestii niestety to nam nie pomaga, tak? Musimy się otworzyć, musimy rozmawiać, a zobaczycie, że dzięki temu poznacie mega dużo fajnych osób, stworzycie nowe grono znajomych, także no ja jeszcze kilka miesięcy temu nie miałem okazji rozmawiać z Piotrkiem, a okazało się, że mieszkamy blisko siebie, pracujemy też tak naprawdę blisko siebie.
To
No i problem nas połączył, tak? Więc tym bardziej, jeżeli nas problem połączy, okazuje się, że mamy fajne, podobne pasje, podobne zainteresowania, więc naprawdę to mogą być znajomości na wiele, wiele lat, a przy okazji jesteście uświadamiani w naszej codziennej problematyce, jaką jest e, sprawy rodzinne i okołorodzinne, tak? Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka.
trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
No mam nadzieję, że będzie fajnie, także pozdrawiamy.
Pa.